Dzień dobry. W tym odcinku pokażę Państwu analizę testu. Test został przeprowadzony w dwóch klasach. Zaplanowaliśmy analizę testów uczniów wszystkich łącznie z obu klas. W związku z tym uczniowie logowali się używając tego samego hasła, które przypisaliśmy danemu testowi podczas jego przygotowania. Należy podkreślić, że obliczenia parametrów potrzebnych do oceny testu odbywają się automatycznie. Nauczyciel tylko je interpretuje. Nie będę wyciągała tutaj wniosków, chcę tylko pokazać, jakie narzędzia otrzymujecie. Otwieramy stronę z testami, wpisując w pasku adresu przeglądarki niezbędnik nauczyciela kropka p l z kreseczką e bez ogonka. Napisałam localhost, dlatego że tworząc ten film posługuję się serwerem lokalnym zainstalowanym w moim komputerze. Wybieramy zakładkę Testy online i drukowane i stawiamy się w roli nauczyciela, który przeprowadził wspomniany test i chce go przeanalizować. Nie muszę się logować jako użytkownik, ponieważ będę się logowała do konkretnego testu, który wcześniej przygotowałam i przeprowadziłam. Najpierw wybieramy test z listy rozwijanej. U mnie jest jak na razie tylko jeden test przykładowy. Następnie wciskam Podsumuj. Wpisuję hasło nauczyciela identyfikujące dany test. W naszym przypadku jest to QWERTY. I wciskam Nauczyciel. Pierwsza lista rozwijana to lista uczniów, którzy wzięli udział w teście. Dane uczniów w pokazywanym przykładzie są fikcyjne. Mogę wybrać ucznia z listy i, i wcisnąć Pokaż test ucznia. Wykonajmy to. W części Wyniki testu możemy sprawdzić liczbę punktów uzyskanych przez wybranego ucznia. Mamy także punkty przeliczone na procenty oraz stopień zgodny ze skalą ocen przyjętą przez twórcę testu. W części odpowiedzi wybranego ucznia możemy przeanalizować jego test. Należy klikać okrągłe przyciski z numerami zadań. Zadania rozwiązane mają zielony kolor. Zadania pominięte szary. Odpowiedzi poprawne pisane są zieloną czcionką. Odpowiedzi wybrane przez ucznia są podkreślone. Przejdźmy do drugiej listy, z której możemy wybierać różne zestawienia w postaci tabel lub wykresów. Widzimy, na liście znajduje się trzynaście takich opracowań. Wybierzmy dla przykładu numer jeden. Tabelę wyników uczniów i wciskamy Pokaż wybrane opracowanie.
Mamy wyniki każdego ucznia. Pierwsza kolumna to numer w dzienniku. Mamy dwie klasy, drugą A oraz drugą B. Zwróć uwagę, że numery pierwszej z klas kończą się na dwadzieścia, dlatego podczas przeprowadzania testu w klasie drugiej B polecono uczniom, aby swój numer dziennika powiększyli o dwadzieścia. Dzięki temu uzyskano ciągłość numeracji i uporządkowanie danych. Istotną informacją jest start wykonania, ponieważ dane są automatycznie usuwane po upływie trzydziestu dni od tej daty. Pokazaną tabelę możemy wydrukować, otwierając plik P D F, klikając Eksport do P D F. Pliki P D F są generowane automatycznie podczas otwierania każdego z opracowań. Widzieliśmy już tabelę. Teraz pokażmy przykładowy wykres. Niech to będzie trzecia pozycja listy. Wśród zestawień znajdują się takie, które wymagają od nas pewnego przygotowania teoretycznego. Dla ułatwienia są przygotowane zwięzłe opracowania. Tak jest na przykład w przypadku dziesiątej pozycji na liście wykresu pokazującego procent poprawnych rozwiązań poszczególnych zadań. Nad tabelą znajduje się link otwierający plik z materiałem teoretycznym. Zapraszam Państwa na stronę niezbędnik nauczyciela kropka p l, gdzie w prosty, ale profesjonalny sposób przygotujecie i przeprowadzicie test online lub w postaci drukowanej.